To, co na nas patrzy z galeryjnych ścian Jatek, jest klasycznym, a zarazem pełnym poezji malarstwem. Tym razem z dalsza, bo z Poznania, przyjechał autor tych gabarytowych obrazów, by przekonać, że realizm w malarstwie bynajmniej nie jest passé, że ono od pradziejów, od rysunków naskalnych w jaskiniach karmiło się tym, co rejestruje oko. Piotr Paweł Drozdowicz jest absolwentem Poznańskiej Akademii, dziś Uniwersytetu Artystycznego imienia Magdaleny Abakanowicz, gdzie zdobył rzadkie umiejętności w zakresie malarstwa naściennego. Jako stypendysta ministra kultury i sztuki, ale także rządu francuskiego, odbył staż artystyczny w L'École des Beaux-Arts de Rennes we Francji.
To był niesamowity okres życia fundowany przez Ministerstwo Kultury. Rok spędziłem we Francji, w Bretanii i oczywiście do Paryża bardzo często zajeżdżałem. Wiadomo, do Luwru i do innych kolekcji, ale szczególnie ta Bretania to jest po prostu raz, że bardzo bliska Polsce w ogóle charakterem jako region, ale z drugiej strony niesamowita jakaś mistyka i też kultura prawie że starożytna i celtycka i takie tradycje malarskie, bo mnóstwo malarzy Polaków tam przecież było. Ślewiński, nasi symboliści jeździli, Monet tam malował i po prostu w Pont-Aven szczególnie. Także to robi naprawdę wrażenie nieprawdopodobne. Po prostu budowało moją, tak powiem, mój magazyn młodego wtedy artysty.
Z tak naładowanymi historią malarstwa bateriami Piotr Drozdowicz nie waha się określać swojej sztuki jako kontynuacji klasycznego nurtu. To sedno jego twórczej filozofii.
A że jest to dzisiaj niezwykle trudne, bo ja sam dochodziłem do tego wiele lat. Skończyłem szkołę bardzo nowoczesną. Studiowałem 4 lata u profesora konceptualisty w Poznaniu. I robiliśmy instalacje, takie rzeczy, jak należało wtedy robić. I po iluś latach i zmagań, i trudności, i takiego poszukiwania doszedłem do takiego, to był taki jeden ważniejszy etap, że stwierdziłem, że tych dwóch jakby filozofii sztuki nie da się połączyć, klasycznej i współczesnej. Dzisiaj, powiem boleśnie, wracam do klasycznego obrazowania. To znaczy zmysł wzroku jest dla mnie tym podstawowym doświadczeniem i uważam, że wystarczy czyste oko, ja to tak nazywam, żeby powstała prawdziwa, powstała dobra sztuka, tak? Ja w to wierzę, a na ile mi się udaje to osiągać, to Że tak powiem, potomności. W potomności się tam okaże.
Kiedy artysta świadomie określił swoje preferencje, w środowisku konceptualistów realizm mógł się wydać obrazoburstwem. Z tego powodu musiał on zmienić pracownię, w której zdobywał dyplom. Ale dzięki nowym okolicznościom poznał starą, znaną nam na przykład ze ścian budynków odkopanych w Pompejach po wybuchu Wezuwiusza, technikę al fresco.
Profesor mnie w pracowni dyplomowej wyrzucił za jeden z obrazów. Jest tutaj na wystawie. I siłą rzeczy szybko musiałem zrobić dyplom, więc pod ręką była pracownia malarstwa ściennego. I miałem szczęście, bo poznałem profesora, znaczy on jeszcze pracował, ja kończyłem studia, on też pracę. I pokazał mi technikę al fresco. Potem wyjazd do Francji, ja to gdzieś poszukiwałem już na własną rękę, tam jakieś parę realizacji było i ta al fresco technika wydaje mi się po prostu czymś naprawdę, czymś fundamentalnym dla całego myślenia malarstwa, w malarstwie w ogóle.
W 2014 roku Piotr Drozdowicz obronił doktorat w dziedzinie sztuk pięknych na Wydziale Malarstwa Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu. Teraz pracuje jako adiunkt w jego katedrze rysunku, malarstwa, rzeźby oraz na Wydziale Architektury Politechniki Poznańskiej. Obrazy, które złożyły się na nowotarską wystawę, artysta określa jako wyraz procesu dojrzewania, swojego myślenia o świecie, o ludziach, o spotkaniach z nimi.
Akurat w moim przypadku to przybiera formę obrazu i to właśnie klasycznego, płaskiego. Ja to mówię, substancje maziste po prostu rozsmarowuję na płaskim i nic więcej. Myślę, że też dochodzę do tego coraz bardziej, tak powiem, mam większą odwagę, przekonanie, żeby opowiadać historię poprzez obrazy. Że tkanina prosta jest dla mnie pretekstem do powiedzenia jakiejś historii. Spotkani ludzie, to są konkretni czasami znajomi, którzy gdzieś tam po prostu zgodzili się popozować. Czasami ten obraz ma ciekawą historię, przy którym stoimy, tak? Ponieważ no, to jest próba poradzenia sobie z pewną bardzo trudną sytuacją w Polsce. Wydarzenia, bo godzina tutaj jest, tytuł to jest Sen, sobota 8:41. I to jest pewne wydarzenie, które o tej godzinie się zdarzyło. Jest samolot, jest sobota, jest poranek i ten obraz bardzo długo powstawał. Chodzi o katastrofę smoleńską.
Po prostu zapamiętałem ten dzień, bardzo pozytywny poranek, senny, piękny, piękne słońce, takie delikatne w kwietniu. No i potem wiadomości, no nie? Na różny sposób sobie artyści radzili z tą sytuacją, no nie? Ja wiele lat, to jest kilka lat malowałem ten obraz i nawet został, leżał przez ileś tam długi czas po prostu nieruszany. Ale to jest dla mnie najważniejsze, że to ma być ukryte. Tak? To jest tylko przykład tej opowieści, która jest gdzieś zainspirowana i moim stanem, doświadczeniem, ale też szukaniem jakiegoś, no w tym wypadku chyba najbardziej poetyckiego sposobu opowiedzenia o takiej sytuacji.
Każde z tych płócien pozwala głęboko odetchnąć i odzyskać wiarę, że istota malarstwa nie zmienia się od wieków, że piękno może istnieć bez udziwnień, że sztuki nie trzeba odrywać od pola widzenia i prawdziwych ludzkich przeżyć. Poezja wtedy przychodzi sama.